Jesteśmy z powrotem na drugim półfinale, czyli u Michała Bodzionego. Rozstaliśmy się w stanie trzy trzy, a już słyszałem, że Michał prowadzi pięć do trzech. Na pierwszym planie Michał Bodziony, Lubań Śląski, dwunastokrotny mistrz międzynarodowego turnieju Rosenhof darek Cup. A z głębi kortu jednokrotny triumfator tego turnieju Roman Lisak, Lwówek Śląski. Mm, brawo. O, Michał szuka koncentracji. Po niemiecku. Aus. Równo? I mamy równowagę. Albo piłka meczowa, albo piłka na pięć do czterech. Czyli Michał wyrzucił to. Wyrzucił. I równowaga. Michał chce koniecznie zakończyć tutaj na tych trzech gemach. W finale czeka na niego już Andrzej Misiek. No i mamy meczową. Piłka meczowa, Michał Bodziony. Game set mecz, Michał Bodziony, Lubań Śląski. Dwunastokrotny mistrz, triumfator międzynarodowego turnieju Rosenhof darek Cup.
Ładny mecz. Michał, prognozy na finał. Jak widzisz?
Oj, będzie ciężko.
Czy wiesz już, z kim grasz?
Tak, z Andrzejem Misiakiem trzeba postawić na serwis.
Wiesz już, z kim grasz. Oglądałeś coś tam go, jak grał?
No, widziałem z Adamem.
Widziałeś parę, tak. parę piłek.
No, będzie bardzo ciężko.
Jesteś optymistycznie wchodzisz w mecz, czy
Co mam do stracenia? Trzeba walczyć.
nic nie masz do stracenia?
Trzeba dużo ryzykować i walczyć, tak.
Optymistycznie. Powodzenia w finale. Roman, nie udało się, co? Za mocny.
Nie udało się, lepszy był.
Za mocny, ale półfinał, dobra rzecz, grasz zaraz mały finał przeciwko Adamowi, więc same prestiżowe pojedynki.
Za mocny. Tak jest. Pierwszy raz będę grał przeciwko Adamowi. Bardzo fajnie.
Świetnie. Powodzenia.